Płacze ten debil.
Omlet. Lol. <laughs> Aż wyszedł! <laughs> O, medyk! Mam go!
Uważaj, pera, pera na ciebie.
Eee! Idźmy stąd! Eee!
Czyli zmienił.
Spieprzaj! Nie! Zabrał! Okej, mam go!
O, ładnie. Jak o, zdjąłem działko.
<laughs> No tam scout prawie porwał tą paczkę.
Ktoś nam zabrał.
Zabiłam go, ale to zaraz znowu ktoś u- u- ukradnie, bo ten działko w ogóle nawet nie sięga w to miejsce. Angie, can you move your sentry so it can reach the package of ours, like our intel? Or like here maybe? Also next time I would suggest to put it here or here. Huh? Się zastanawia. O, pięknie. Perfect. <laughs> Teraz tańce.
Ewelinka, hello!
Siema. A koniec tego tańcowania. <laughs> No dobra, jeszcze chwilka. O, już ktoś leci. Trzeba pomóc inżynierowi. A, małe działko tu postawili, dobra. A.
Szczwany plan.
No, szczwane. Ja w ogóle chyba pójdę Pybrosem. No to będziemy pomagać teraz inżynierowi.
<laughs> Jakiś limit czasowy ustalamy, bo czuję, że to może potrwać.
No, ze mną jako Pybros to już w ogóle. Kto mnie tam szczela? No, co, no, co? Idź ty.
Zaraz się zdziwisz.
Mój cel życiowy to jest pomaganie temu inżynierowi. To jest taki uroczy. Ja normalnie chyba pójdę jeszcze nawet drugim inżynierem. Kurde, czemu nie da się wskoczyć na te belki? Znacznie łatwiej się wskakiwało na to, więc albo coś zmienili. Ach, dało się. Tutaj będę siedzieć.
Twenty minutes later.
Dlatego nie przypadam za Capture the Flag. Po prostu będzie się ciągło w nieskończoność.
One hour later.
No i też mają trochę inżynierów. No, trzech.
Never ending story.
Two hours later.
Ale no trzeba przyznać, że klimacik jest. Nie, powiem ci, że nawet te światełka im pasują do brody.
Three hours later.
Urlopik, wiesz, piąteczek jest.
Piętunio.
No ale o, już mi tutaj coś... A, już mi zdjęli, proszę, nie może się pochillować chwilki. Ile można, no, ile można. Trzeba iść tam atakować ich. No nie, oni mają Wacina.
No.
Damn. Spróbuję w sumie posnajpić.
Będzie ciężko, myślę.
Może uda mi się zdjąć tego Wacina. No zobacz, co tu się dzieje.
A, tutaj działko postawił. Szczwaniak.
Ciekawe, czy na, mają na poincie działko.
O, tam jest duże działko. Koło nas spróbuję je jakoś może zdjąć. A. Panic mode. Okej, <laughs> zdjęłam inżyniera. Teraz jeszcze trzeba to działko jakoś zdjąć. O, padło. O, tu jest w ogóle teleport. O! <laughs> Pyra! A!
O, Uber w końcu idzie na poincie.
No właśnie widzę.
Aaaa! <laughs> Skąd ta strzała z drugiego końca?
O, medyk! Mam go!
Uważaj, pyra, pyra na ciebie.
Eee! Idź mi stąd! Eee!
Czyli zmienił.
Spieprzaj! Nie! Zabrał! Okej, mam go!
Ładnie.
Dwa razy uratowałam tego Intela. Teraz muszę tutaj patrzeć i, i po prostu bodyshotować, jeżeli trzeba. No. A, już się ktoś tam czaił, nie bój się, a dwoje się przyszło, no. Jasne. Znowu tam jakieś działko. Mini działka mi stawiać. Nie znowu... Jezu, znowu tu jest duże działko. O! Jezu, ta pyra! <laughs> Sas Amagas. Uwaga, bo tam sentry mają. O! Jezu! Nie, idź stąd, pyra! Idź stąd! Medyk, medyk! Ajajajajajajaj! Sorry, nie mam szczoszków. Tam, gdzie jest działko. No właśnie, speaking of.
No i najgorzej. Cztery strzały, ale jak...
Ta...
O, teraz jeszcze w Langrem. Nie.
Spróbuję zesnajpić tego inżyniera, ale powiem ci, że... Uwaga. A! O, on ma charge'a, on ma charge'a.
O, już działko poszło.
Poszło? A.
Gdzie jest the Uber?
Nope.
Medic! <laughs> Why?
Ten medyk chyba nie wie, jak używać Ubera, wiesz? Gdzieś tam mają działko u góry?
Mhm.
O. A tam.
Już nie ma.
Tak, tak, widzę.
Gdzieś chyba...
Się przyczepił do mnie ten medyk.
Jaj. No to dobrze. Miałeś się cieszyć. Masz poketa.
<laughs> Jak, jak płacze ten devil.
A co ten devil?
Może coś second scope, standing, czekaj. No możesz sobie tam znaleźć w historii czatu.
Właśnie nie, nie widziałam nic tam, co by było. Ajajaj. O, wnet. <laughs> Lol. Ciesz się. <laughs> O, siema.
Surprise, mother.
Siema.
<laughs> Jak inżynier szedł. I chuj dostał z patelni.
Surprise.
No bo to trzeba iść teamem, ale mało kto gra teamowo <laughs> w Capture the Flag.
O, ale słuchaj, spopowali tam Ubera. Coś tam się dzieje.
Ty nie widzisz, czyli jednak umie włączać, a jak ja mu mówiłem, prosiłem, żeby włączył, to nie.
No. Ale może się nauczył, nie? Może się nauczył.
<laughs> Nie, ja cztery razy nie mogłem jego trafić. O, mamy nadal? Nasz medyk ma, ciekawe czy dojdzie, czy...
Tak, no ciekawe. Idzie, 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 idzie.
Ja go ubezpieczę mu.
No.
Run, Forrest, run!
Dobry chłopak, poszedł. I wie co robi, wie co robi. <laughs> Wii. Aha, kto tam łazi? O, hello. Chodź tu, frajerze. Boom! No to co, to teraz na szybciora trzeba pewnie tam iść tam się...
Nie, czy już nie.
Ajajaj, tu był ten snajper.
<laughs> Czemu ten spy się przebiera jako ten devil?
O, teraz to nawet jest level trzy. Kuźwa, spy mnie dopadł. Ajej, znowu spy. Dobra, zmieniam tą tarczę na antyklingę.
To już spy chyba.
No właśnie, te, ten snajper to był spy?
Tak, on się przebiera za tego snajpera. Tak, on się przebiera za tego snajpera. Tak, on się przebiera za tego snajpera, za tego devila zawsze.
A ja, ja zawsze myślałam, że to ja zabijam tego gościa, tego snajpera. Coś tak cieszył, że on mnie zabił. Ja sobie myślę, no gościu, ja cię non stop zabijam. A to <laughs> chodzi o szpaja.
No, no.
Czemu się przebiera za snajpera cały czas?
Nie wiem, za devila zawsze, nieważne, nieważne czy raz grał ten snajperem, to był snajperem, jak grał pyrą, to za pyrę się przebiera.
No, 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 no.
Właśnie też tak testowałem, kiedy zairblastuję, w ogóle nie airblastował i tak patrzyłem, czy on żyje, no i widzę, że żyje, no to. No widzisz, grają razem, tak się umówili.
A.
<laughs> Nie, nie.
Ej, co ty na to? Idziemy ten. Idziemy yy, yy, tym. Wacinem i te. <laughs>
O, działko zdjął.
Aż wyszedł! <laughs> Przestraszył się. <laughs>
<laughs>
Albo mu się komputer zepsuł. Możliwe, że oba.
Sentry down. Now or never, now or never.
Tam jest jakieś małe działko gdzieś, nie wiem gdzie.
A to nie mogę tak łatwo zdjąć.
A tu jest! Dobra, kij z nim. Niech ktoś idzie po tę... Po tę paczkę. Kurde, dalej ono jest tutaj.
Snajper mnie zdjął.
Chodź tu, chodź tu. No, chodź tu. Mam cię.
Nie zapominam, że ten teleportaż to jest w sumie bez sensu.
Pyra. A ty co tu robisz? <laughs> Jezu, przestań na mnie! Idźcie ode mnie! O ty! Jakiego kryta mi walnął!
Weak byłaś przecież. Ty wziąłeś paczkę.
Wzięłam, wzięłam właśnie ją.
No przynajmniej idzie jakoś rozwalanie tego działka. trzydzieści pięć e, <laughs> zniszczonych konstrukcji.
Lel.
O, dobrze. O, ale scout jest weak i zaraz ginie.
Chodź tu, frajerze, chodź tu.
No już. O, faktycznie, trochę bliżej jest.
Aj, aj, aj. Idź ty! I... A!
The enemy intelligence was returned to their base.
No nie. Wróciło. Niedobrze.
To było gdzieś indziej?
Niedobrze.
Było prawie tak samo.
Ale wiesz, no to cały czas lepiej niż tam. Teraz to będzie dwadzieścia sentry i tyle z tego będzie.
Nie, oni mają tylko jednego inżyniera. Mogę zdjąć, ale później ktoś musi podbiec.
Ej, ty!
O, idzie medyk z pyrą. No niech użyje tego Ubera, no. No nie, pyra.
O!
Nasz, nasz Patryk wziął, a tak to ja bym już szybko.
Patryk! Co żeś zrobił? Dobra, zas... O, dobra, bierz, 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 bierz. Szybko, spieprzaj, spieprzaj. Dobrze. Łączę to!
Dobrze! Dobrze, dajesz, dajesz, dajesz! No i proszę, wygraliśmy! <laughs> Woo! Wreszcie! Dawaj. Skok szczęścia. <laughs>